Cześć, dzień dobry, mam na imię Ania, to jest kanał Znalezione, Przeczytane i dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją dwóch książek, dwóch biografii. To jest biografia Tyrmand, Pisarz o białych oczach autorstwa Marcela Woźniaka i druga biografia w formie komiksu to jest Czerwona Róża autorstwa Kate Evans. O tych dwóch biografiach dzisiaj Wam opowiem. I zacznę od tej biografii wydanej w formie komiksu autorstwa Kate Evans pod tytułem Czerwona Róża. To jest biografia Róży Luksemburg. Wydało to wydawnictwo ekonomiczne HETERODOX, mało znane wydawnictwo z Poznania, a komiks przełożył Krystian Szadkowski. Jeśli chodzi o Różę Luksemburg, moi drodzy, to jest postać, która ma bardzo ugruntowane miejsce oczywiście w historii. To jest postać, myślę, doskonale znana większości z Was. Natomiast tak szczerze powiedziawszy, Róża Luksemburg kojarzona jest, co prawda, z tym ruchem lewicowym, komunistycznym, zarówno niemieckim, jak i polskim, ale w Polsce nie doczekała się takiej pełnowymiarowej, pełnoskalowej biografii. Oczywiście były podejmowane różne próby recepcji jej dzieł, ale takiej klasycznej biografii nie ma. I bardzo ciekawe jest, że można zapoznać się z taką biografią właśnie w formie komiksu. Tutaj nie bez znaczenia, drodzy Państwo, jest osoba autorki. Kate Evans jest brytyjską ilustratorką i ta biografia rzeczywiście jest przepięknie ilustrowana, przepięknie wydana. Ja Państwu oczywiście kadry z komiksu wrzucę, myślę, że na koniec, kiedy troszkę o tej warstwie graficznej będę chciała powiedzieć, bo ona jest oczywiście z uwagi na format komiksowy bardzo, bardzo ważna, ale Kate Evans jest również działaczką, jest również aktywistką, jest bardzo aktywna w środowisku feministycznym i to jest nie bez znaczenia, dlatego że jest to biografia zilustrowana i opisana no właśnie przez taki kobiecy pierwiastek. Róża Luksemburg oczywiście jest tutaj przedstawiona jako taki archetyp bohaterki rewolucyjnej, która właściwie spalała się do końca w każdej dziedzinie życia. Oczywiście tym centrum była rewolucja, była wielka światowa polityka, była ta idea poprawy losu proletariuszy, robotników, zwykłych ludzi. Natomiast oczywiście tutaj ogólnie chodzi o jej stosunek do życia, ale też na przykład do miłości. Dlatego, że w tej biografii znajdziemy wszystkie te odcienie i znajdziemy również te miłosne historie, historie jej i partnerów jej życiowych, które zresztą gdzieś tam mocno splatają się właśnie z tą ideą rewolucji. Powiedziałam na początku, że Róża Luksemburg nie doczekała się tej takiej klasycznej, pełnoskalowej biografii i to wynika poniekąd trochę z tego, że była taką osobą, która nie do końca wpasowywała się w takie stricte definicje No, na przykład marksistki, socjaldemokratki, komunistki, rewolucjonistki. Oczywiście była w każdej z tych <laughs> ról. Natomiast stosunek do niej po wojnie na przykład, no już tych, którzy dziedziczyli tą jej spuściznę, czy w ogóle spuściznę, powiedzmy, rewolucji, ten stosunek do Róży Luksemburg był ambiwalentny i to wynikało właściwie z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna to był fakt, że Róża Luksemburg, która była oczywiście oddana bardzo idei rewolucji bolszewickiej i bardzo ją wspierała, w pewnym momencie dostrzegła pewne jej bezdroża i zaczęła krytykować tę jakby taką leninowską wersję rewolucji, czy raczej może leninowską wersję marksizmu, bo ona oczywiście całe swoje życie jako ekonomistka, jako filozofka studiowała marksizm, studiowała Kapitał Marksa i sama zresztą tworzyła, pisała, to jednak nie uważała, jakoby leninizm był tą jedynie słuszną opcją marksizmu. No i dlatego została potępiona, zresztą też była kojarzona ze środowiskiem trockistów, dlatego że środowisko Lwa Trockiego oczywiście wsparło Różę Luksemburg w tej krytyce leninizmu. No i w związku z tym ona też dosyć szybko została uznana za wroga rewolucji. No a po latach też jej biografia za granicą, na przykład w Związku Radzieckim, przez na przykład środowiska stalinowskie, była celowo zniekształcana. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, no to wiąże się oczywiście, myślę, że tutaj bardziej z naszym takim polskim środowiskiem, dlatego że Róża Luksemburg jako socjaldemokratka działała oczywiście jeszcze przed pierwszą wojną światową w SDKPiL i ona no, była w tej frakcji mocno rewolucyjnej, a nie w tej frakcji niepodległościowej. W związku z tym dla ludzi jej pokroju takie idee niepodległościowe związane z odrodzeniem się Polski jako państwa były gdzieś tam zawsze drugorzędne, trzeciorzędne. Najważniejsza była jednak rewolucja i jej rozprzestrzenianie się. Ona była ponad granicami i jakby stanowiąc filar tego bardzo takiego radykalnego lewicowego skrzydła, no nie była, delikatnie mówiąc, postacią, którą podziwiano. I to też potem przełożyło się na to, że no niespecjalnie interesowano się tym życiorysem, a przynajmniej nie chciano go rozpowszechniać. A rzeczywiście ten komiks pokazuje osobę niezwykle ciekawą, pokazuje osobę bardzo nonkonformistyczną, bardzo aktywną, bardzo taką idącą pod prąd. Ona oczywiście była Polką, urodziła się w Zamościu, dorastała w takiej zasymilowanej rodzinie żydowskiej, ale gdzieś tam zawsze szła pod prąd. Począwszy od też losów dzieciństwa, była osobą chorą w tym sensie, że bardzo ciężko przeszła w dzieciństwie gruźlicę, a potem utykała na jedną nogę, w związku z tym dosyć szybko gdzieś tam też była narażona na pewnego rodzaju dyskryminację, ale zawsze była osobą bardzo aktywną i zawsze była osobą bardzo taką gorliwie żądającą wiedzy i bardzo, bardzo wrażliwą społecznie. Ta biografia też może być bardzo ciekawa dla młodszych pokoleń, tak myślę. Nie tylko z uwagi na format komiksowy, ale też przede wszystkim ona w bardzo taki ciekawy, przystępny sposób pokazuje te wszystkie najważniejsze hasła marksizmu i krytyki kapitalizmu, akumulacji kapitału. I jeżeli ktoś nie ma ochoty przedzierać się przez te wszystkie dialektyki heglowskie i czytanie na przykład dzisiaj, studiowanie kapitału Marksa, czy akumulacji kapitału na przykład samej Róży Luksemburg, to ten komiks wystarczy, bo tutaj naprawdę bardzo dokładnie widać, w jaki sposób Róża Luksemburg patrzyła na stosunki społeczne, na stosunki ekonomiczne i na wyzysk klasy robotniczej i bardzo dużo miejsca poświęciła też klasie średniej, która była dla niej takim uosobieniem konsumpcjonizmu i takiego niesprawiedliwego bogactwa. Ja Wam bardzo, bardzo polecam tutaj te fragmenty też, w których ona dyskutuje z swoimi przyjaciółmi, którzy no też wspólnie z nią zgłębiali kapitał Marksa, ale też dyskusje właśnie z jej życiowymi partnerami. Najpierw z Leonem Jogichesem, a potem z Kostią Zetkinem. Myślę, że też taką cechą charakteru, która świetnie jest zilustrowana w tej książce, to jest taka odwaga i walka, postawa właśnie taka walcząca Róży Luksemburg. Ona spędziła też dosyć sporo czasu w więzieniu, była więziona głównie w Niemczech, ale też kiedy przebywała właśnie na terenie zaboru rosyjskiego, była więziona w Warszawie, w Cytadeli Warszawskiej i była osobą niezwykle niezłomną. Była taką osobą, która kiedy dowiedziała się na przykład, to było w Niemczech, że jest amnestia w związku z koronacją króla, no to cesarza nie chciała opuścić więzienia. Uważała, że ona tam jest za obrazem monarchii, ścigana właśnie przez policję cesarską i ona nie wyjdzie z więzienia. To była też osoba, która wiedziała, jaki nadać priorytet pewnym ważnym ideom i kwestiom w jej życiu. Ona miała bardzo skomplikowane życie, takie osobiste, bardzo skomplikowaną drogę. Właściwie chciała się uwolnić od Leona Jogichesa. To było bardzo, bardzo dla niej trudne, ale też jednocześnie ona nigdy się nie poddawała. Nigdy nie była osobą, która by miała z czegoś zrezygnować, z czegoś, co było dla niej bardzo, bardzo ważne. Bardzo ciekawie tutaj pisze o niej Sylwia Chutnik, ja pozwolę sobie zacytować. Opowieść o Róży Luksemburg to w gruncie rzeczy historia zbuntowanej dziewczyny, która nie pasowała ani do swojej żydowskiej rodziny, ani do konformistycznych znajomych z uniwersytetu. Znająca biedę, wrażliwa, odważna, szybko stała się rozpoznawalną działaczką komunistyczną. Czerwona Róża Zawsze wiedziała, co dla niej najważniejsze. Równość, sprawiedliwość społeczna, konkretne działanie. No i to jest właśnie to, o czym mówię, że taka świadomość tych wartości i tych priorytetów pozwalała jej mimo wszystko zawsze gdzieś tam podążać tą swoją drogą i nawet znajdując się w jakichś opresyjnych warunkach, w trudnej sytuacji, potrafiła przekuć to na sukces. To, co jeszcze zwróciło moją uwagę w tym komiksie, w tej biografii, to też jej stosunek do wojny, jak ona bardzo sprzeciwiała się dążeniom państwa niemieckiego w 1914 roku do udziału w wojnie, do wywołania wręcz tej wojny. Jej taka postawa antymilitarystyczna jest tutaj doskonale na tych rysunkach przedstawiona, kiedy ona tam przed tym Reichstagiem czekała, no bo jako kobieta wiedziała oczywiście, że niestety tylko taka rola jej jest wtedy pisana, może czekać, sama nie może głosować, ale może namawiać też swoich przyjaciół. I była bardzo rozczarowana też tym kołem właśnie socjaldemokratycznym, który poparł plany cesarza przystąpienia do wojny i głosował za tym budżetem, który przewidywał olbrzymie wydatki wojenne. Tutaj jeszcze nawiążę Państwu do tej walki o równość kobiet, równouprawnienie właściwie, chodzi tutaj o prawa wyborcze. Róża Luksemburg rzeczywiście doskonale zdawała sobie sprawę, jak ważne to jest, żeby kobiety mogły głosować, ale ona też się sprzeciwiała takiej społecznej, obyczajowej roli kobiet i pewnego rodzaju kompromisowi, który na przykład właśnie frakcja socjaldemokratyczna uznawała, że można nadać kobietom prawa wyborcze, ale jednocześnie nie wolno zapominać o tym, jaka jest rola kobiety w życiu społecznym, że powinna być właśnie też między innymi matką czy taką strażniczką domowego ogniska. Temu się bardzo sprzeciwiała Róża Luksemburg i ona właściwie potępiała taką filisterską, powiedzmy, filozofię życia. Końcówka książki też jest bardzo ciekawa, dlatego że opowiada o tej tragicznej śmierci Róży Luksemburg i w pewnym sensie też jest to taka trochę metafora rozprzestrzeniania się rewolucji bolszewickiej, której nie udało się przedrzeć na zachód. Po wojnie w 1918 roku powstała Wielka Komunistyczna Partia Niemiecka, natomiast nie udało się przekształcić powojennych Niemiec w Republikę Socjalistyczną. No i tutaj bardzo ważny też był udział wojska i rola Róży Luksemburg polegała na tym, że ona bardzo zagrzewała dalej do powstania, do rewolucji, ale niestety została stłamszona. Tak naprawdę kanclerz niemiecki ówczesny wydał decyzję o całkowitym stłumieniu tej rewolucji. Tam silne były już też takie ruchy antybolszewickie i kontrrewolucyjne. Róża Luksemburg padła właśnie ofiarą tych rozkazów kanclerza i takiego działania. I to też jest bardzo, bardzo ciekawie przedstawione. Nie jest to przedstawione w sposób jakiś bardzo patetyczny, ale bardzo obrazujące i dające też do myślenia. Mnie się ta biografia niezwykle podobała i bardzo się cieszę. Myślę, że po taką tradycyjną biografię Róży Luksemburg nie miałabym wielkich motywacji sięgnąć. Nie interesowałam się nigdy jakoś tak bardzo szczegółowo tą historią rewolucji właśnie na terenie Niemiec. Trochę zaciekawił mnie jeszcze pan Twardoch, który opisywał postać Róży Luksemburg oraz Karola Liebknechta, również bardzo ważnej postaci w tej historii i też pojawiającego się zresztą na kartach tego komiksu. On opisywał to w Pokorze i tamten wątek mnie nawet zaciekawił, natomiast nie myślałam, żeby sięgnąć po biografię, nawet nie szukałam i ja nawet szczerze mówiąc, dopóki tego komiksu nie miałam w rękach, to nie wiedziałam, że my w ogóle takiej poważnej biografii Róży Luksemburg też nie mamy. Ale ten komiks sprawił, że zainteresowałam się tą postacią i być może kiedyś też sięgnę do jakichś jej pism. Ten komiks przywołuje cytaty Róży Luksemburg i one są też podawane taką charakterystyczną kursywą tam w dymkach. Natomiast są znakomite przypisy i te przypisy są szersze i też te przypisy pozwalają tak trochę głębiej sięgnąć do teorii rewolucji, ruchu rewolucyjnego, marksizmu, gdyby ktoś był tak trochę szerzej, głębiej zainteresowany. I powiem też Państwu, że bardzo ciekawe jest posłowie i ten zamykam też takim wątkiem feministycznym kobiecym, co objawia się w posłowiu, dlatego że autor posłowia i tłumacz na końcu zwraca się nie do czytelnika, a do czytelniczki i do wyobraźni czytelniczki, do oczekiwań czytelniczki, więc w jakimś stopniu poczułam się też wyróżniona, że ktoś się zwraca wreszcie do czytelniczki, a nie do czytelnika, co jest zabiegiem bardzo ciekawym i pierwszy raz się też z tym spotkałam. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Sięgnijcie po Czerwoną Różę, która tej biografii, tej niezwykłej, ciekawej, niejednoznacznej postaci zajmie Wam najprawdopodobniej nie więcej niż 2 wieczory, ale też można sobie postudiować to jako właśnie dzieło graficzne, dzieło ilustrowane, powieść ilustrowaną, w pewnym sensie biograficzną powieść ilustrowaną i spędzić z nią naprawdę bardzo, bardzo ciekawe chwile. Kate Evans, Czerwona Róża. Historia życia Róży Luksemburg w formie komiksu. Polecam gorąco. I kolejna biografia, którą dzisiaj chcę Państwu polecić, to jest biografia Leopolda Tyrmanda, autorstwa Marcela Woźniaka pod tytułem Tyrmand, pisarz o białych oczach.
Marcel Woźniak jest wielkim miłośnikiem Leopolda Tyrmanda. To jest druga biografia, którą poświęcił temu autorowi, ale pisana nieco inaczej, na zasadzie takiego śledztwa reporterskiego. Ta pierwsza biografia, taka bardziej chronologicznie przedstawiająca losy pisarza, nosi tytuł Moja śmierć jest taka jak moje życie. Też ją Państwu polecam, ale dzisiaj mówię o tej wydanej przez Marginesy w 2020 roku, którą Marcel Woźniak napisał w taki trochę detektywistyczny sposób. Bardzo dużo podróżował, podróżował też po Stanach Zjednoczonych, spotykał się z dziećmi Leopolda Tyrmanda, z wdową Mary Ellen po Tyrmandzie, trzecią żoną pisarza, z którą spędził ostatnie lata życia właśnie w Stanach Zjednoczonych po emigracji, ale też przekopał niezwykłą ilość listów, korespondencji, a także wycinków prasowych poświęconych Tyrmandowi. I rzeczywiście zrobił znakomitą kwerendę, dotarł do różnych takich nieznanych wcześniej anegdot i postarał się wypełnić pewne białe plamy w biografii pisarza. Leopold Tyrmand jest szczególnym pisarzem. Jest pisarzem, który też ma ugruntowaną pozycję. Tak troszeczkę tutaj dostrzegam pewne podobieństwo do Róży Luksemburg, ale troszeczkę w innym wymiarze, dlatego że to jest nazwisko, które większość osób kojarzy, ale tak naprawdę on nie doczekał się takiej odpowiedniej pozycji w, powiedzmy, kanonie pisarzy. I to jest bardzo ciekawe. Był przede wszystkim postacią. Był postacią wyrazistą o naprawdę niezwykle ciekawym życiorysie. I właściwie takie życiorysy rzeczywiście zasługują na biografię, dlatego że to czyta się jak z wypiekami na twarzy, nawet nie znając żadnej z jego książek. Przeczytawszy taką biografię, można po pierwsze poczuć się zachęconym do tego, żeby po te książki sięgnąć, ale przede wszystkim zrozumieć, na czym polegał ten fenomen. Leopold Tyrmand pochodził z rodziny żydowskiej. Urodził się w dwudziestoleciu. Jego matka związana była z środowiskiem literackim międzywojnia, czyli między innymi przyjaźniła się ze skamandrytami, bardzo dużo czasu spędzała w takiej znanej kawiarni Ziemiańska. I jego droga była właśnie też taka specyficzna. On też na rok przed wybuchem II wojny światowej pojechał na stypendium. Pojechał na stypendium do Paryża, był w szkole projektowej, w szkole architektonicznej. Tam docierały do niego po raz pierwszy te nowinki z zachodu. Zachwycił się jazzem, poznał nowe prądy filozoficzne w literaturze, ale właśnie przede wszystkim w architekturze. Spotkał się na przykład z twórczością Le Corbusiera i to miało niezwykły wpływ też na jego umysł, na jego otwartość. W 1939 roku wrócił z tego stypendium i zaraz wybuchła wojna i to, co dzieje się potem, jest bardzo ciekawe. Uciekał oczywiście przed hitlerowskimi Niemcami. Połowa jego rodziny wylądowała w obozach koncentracyjnych, on natomiast znalazł się na Litwie. Tam miał taki bardzo niejasny okres współpracy z Komsomolską Prawdą i z, no właśnie, bolszewikami. Potem został tak jakby uznany za szpiega, zdekonspirowany, no i dostał wyrok. Dostał wyrok zsyłki na Syberię, do łagrów. I właściwie w ostatniej chwili pociąg, w którym się znajdował, został napadnięty przez Niemców, którzy tam już docierali. No i właściwie Niemcy, przed którymi on uciekał, uwolnili go z tej zsyłki na daleki Sybir. Więc to jest niezwykły paradoks. Potem z kolei znalazł się w Skandynawii, więc ten kierunek północny był bardzo ważny. On był i w Danii, i w Norwegii, i w Szwecji. Tam był w obozie. I to też jest ciekawe, bo ja w ogóle z tej książki się dowiedziałam, że w 1945 roku okazało się, że w tych obozach przejściowych, no właśnie w Oslo, tam gdzie on spędził bodajże chyba rok albo dwa, jest aż 20 tysięcy Polaków, którzy oczekiwali na repatriację. I wśród nich był też Tyrmand. Bardzo długo się też ukrywał. On przeżył co najmniej 5 lat pod taką fałszywą tożsamością. Podawał się w ogóle za Francuza, ponieważ bał się przyznać po prostu, że jest Żydem. Więc jego te losy są naprawdę niezwykle zawiłe, ale też ta biografia, oprócz tego, że pokazuje też potem jego bardzo taką skomplikowaną drogę w PRL-u, taką drogę pisarską i też <laughs> bardzo, bardzo ciekawy ten ostatni etap życia właśnie w Stanach Zjednoczonych, to bardzo ciekawie też się patrzy na to, jak on ugruntował swoją pozycję właśnie w literaturze, bo to był taki pisarz, no nie doczekał się właśnie tego swojego miejsca w kanonach, ale on nigdzie nie przynależał. To był jeden naprawdę z nielicznych, który nie poszedł na żadną współpracę z komunistami, nie był w żadnej grupie, która się gdzieś tam dogadała. Nie był wśród tych pryszczatych, dlatego też był bardzo sceptyczny i bardzo, bardzo krytyczny wobec tego środowiska. Ugruntował sobie swoją pozycję samodzielnie wraz z publikacją w połowie lat 50. powieści Zły. Powieść Zły to jest doskonały przykład spektakularnego sukcesu. Sukcesu, który Tyrmand osiągnął praktycznie z dnia na dzień. Mówiono o tym, że Zły to jest zresztą doskonała, najlepsza konkurencja dla popularnego wówczas tekstu, czyli referatu Nikity Chruszczowa, który potępiał kult jednostki, kult Stalina.
Co stanowi, myślę, taki bardzo doskonały przykład, czy też ilustrację doskonałą tego, jak ważna była ta książka. Ona oczywiście nie została uznana w żadnym stopniu przez liczące się środowiska literackie, które uznały ją prawdopodobnie za jakąś paździerzową literaturę gatunkową i no jakżeż to można uważać za wielką literaturę. Zresztą jeszcze wymyślił sobie jakiegoś Janosika, tak, o białych oczach, który terroryzuje pół Warszawy. Jak to można uznać za jakąś znakomitą, wielką powieść. Bardzo, bardzo Państwu złego oczywiście polecam i zobaczą Państwo, jak bardzo wówczas ci wielcy literaci, tacy jak Iwaszkiewicz, jak nawet Konwicki się mylili. Konwicki zresztą przyznał się do tego, jak bardzo się mylił, bo oni się bardzo na początku nie lubili z Tyrmandem, ale potem była to już dosyć zażyła znajomość i Konwicki bardzo ciekawie opisał go w takim tekście w swojej książce Człowiek w kolorowych skarpetkach. No właśnie, kim był Tyrmand i dlaczego mowa tutaj o tych skarpetkach? To było bardzo ważne. Mówiono o nim, że jest frywolnym bikiniarzem w kolorowych skarpetkach, wielkim awangardystą i takim człowiekiem o takim zachodnim sznycie, miłośnikiem jazzu, zresztą wielkim popularyzatorem jazzu również. Tyrmand był po prostu człowiekiem, który nie przystawał do siermiężnego PRL-u i ta książka też to znakomicie pokazuje. Ja Państwu bardzo polecam tutaj fragmenty korespondencji ze Stefanem Kisielewskim, który chyba jest postacią, która najbardziej się przyjaźniła z Tyrmandem i który miał taki bardzo zdrowy, myślę, bardzo obiektywny do niego stosunek. Polecam Państwu, żeby się Państwo być może też sięgnęli, jeśli będzie taka możliwość, po w ogóle ta korespondencja, ona chyba też została wydana. Natomiast Tyrmand był człowiekiem, który też uderzał w te wszystkie koterie, w te wszystkie układy obyczajowo-towarzysko-polityczne, ponieważ potrafił to doskonale demaskować. Demaskować obłudę, głupotę, jakąś taką pustkę moralną, a z drugiej strony myślę, że też umysłową, taką intelektualną nędzę. Tutaj przychodzi mi do głowy również oczywiście Diariusz 54, słynny dziennik Tyrmanda z 1954 roku, w którym on doskonale to środowisko właśnie sportretował. Jeśli chodzi o inne tytuły, Życie towarzysko-uczuciowe, bardzo ciekawa powieść Filip, chociaż już głęboko, głęboko myślę, nieprzystająca w dzisiejszej rzeczywistości, nie wiem, czy kogokolwiek może zainteresować, ale też Zapiski dyletanta i kilka innych książek, bo myślę, że Państwo wtedy będą mogli zobaczyć tę nieprzystawalność Tyrmanda do tamtej epoki. Dlatego to jest też człowiek o tak bogatym życiu i świetnie się takie biografie czyta, bo człowiek ma ochotę też sięgnąć do różnych ciekawych fragmentów historii, na przykład w historii Polski, Polski Ludowej w tym wypadku. Jeszcze odnośnie dziennika 54 powiem Państwu, że tam też pada coś bardzo ciekawego, to znaczy ten dziennik, on był pisany tylko przez 3 miesiące.
No i tam były różne fragmenty też bardzo skandalizujące i obyczajowo i tak dalej, i tak dalej. No on był też tak nieznany z tego, że był kobieciarzem, miał romans z maturzystką. Natomiast pojawiały się i pojawiają się zresztą do dzisiaj takie trochę oskarżenia, że ten dziennik jest apokryfem, jest pamfletem, jest dziełem, które powstało w latach 80., no bo w latach 80. w Londynie się ukazał, ale są tropiciele i różni badacze, którzy twierdzą, że gdzieś tam się zdemaskował Tyrmand w fragmentach tego dziennika i jednak nie pisał go na żywo, na bieżąco, tylko stworzył go i właśnie w latach 80. To jest ciekawe, polecam Państwu. Pięknie przedstawiona jest też Warszawa. Bardzo ciekawie takie impresje, te ulice, te nazwy, które wybrzmiewają, bardzo ważne w życiu Tyrmanda, te trasy, które on pokonywał. Nawet chociażby począwszy od samego momentu, kiedy wyjechał, końcówka lat 30., ulica Trębacka, gdzie mieścił się jego dom, którego już nie odnalazł po wojnie, ale też ulica Frascati, również ulica Konopnickiej i tam, gdzie mieściła się siedziba Imki, w której mieszkał, kiedy zaraz przybył ze Skandynawii właśnie do Warszawy. Także to się znakomicie czyta. Ten okres w Stanach Zjednoczonych też jest bardzo ważny. On nam tam pokazuje trochę innego Tyrmanda, który nam trochę nie przystaje do tego, o którym ja tu Państwu przed chwilą mówiłam. Mówiłam o człowieku takim niepokornym, o wielkim takim improwizatorze, o indywidualiście, awangardyście. Natomiast jego okres w Stanach Zjednoczonych sytuuje go gdzieś tam na poziomie konserwatysty. Mówi się o Tyrmandzie, że był też konserwatystą w końcowej fazie swojego życia, ale to nie był taki konserwatyzm, wiecie, z niedzielnej szkółki. Nie był to taki konserwatyzm tych wielkich amerykańskich moralistów, którzy debatują o prawie rozwodowym, o prawie antyaborcyjnym i tak dalej, i tak dalej. Raczej on miał dużą niechęć, i tutaj Marcel Woźniak bardzo fajnie to opisuje, do otwartości tego amerykańskiego współczesnego społeczeństwa. Jemu się to bardzo nie podobało. Nie podobało mu się to, że ludzie tak łatwo przełamują barierę, dystans, że role kobiet i mężczyzn właściwie się zamieniają. On bardzo był sceptyczny wobec tego, że kobieta może podrywać faceta. Nie, to jest rola mężczyzny. Także ja myślę, że tutaj nie wszystko, jeśli chodzi o Tyrmanda, może się czytelniczkom spodobać, dlatego że może nie był zbyt feministyczny, o, może tak to nazwę, i ostentacyjnie zmazywał szminkę z ust swojej żony, uważał, że jest zbyt wyzywająca. Ale, drogie panie, no ocencie to same.
I ja Was bardzo namawiam do tego, żebyście sięgnęli po którąś książkę Tyrmanda, albo po dziennik, albo po Złego, albo jakąkolwiek inną, ale też przeczytali właśnie tę jego biografię. Tę jego biografię, która też pokazuje nam trochę historię Polski Ludowej, czy w ogóle też gdzieś tam takie splątane ludzkie losy na tle naszej skomplikowanej historii. Zwłaszcza taka postać, która jest bardzo ogniskująca, która ma takie cechy geniuszu, która jest też obdarzona niezwykłą intuicją, bo moim zdaniem Tyrmand miał niezwykłą też życiową intuicję. On dokładnie wiedział, z kim się przyjaźnić, do kogo, po co się zwrócić, jak wybrnąć właśnie z tych różnych życiowych opresji i jak dokonać dobrych w życiu wyborów. To świadczy o tym, że właśnie był taką właśnie nietuzinkową postacią. No a o takich postaciach naprawdę świetnie się czyta. Także polecam Państwu na koniec jeszcze raz te dwie książki o dwóch bardzo interesujących postaciach. Jedna w formie powieści graficznej, komiksu Kate Evans i Czerwona Róża i Tyrmand, Pisarz o białych oczach autorstwa Marcela Woźniaka. I pozdrawiam Was wraz z końcem majówki. Oczywiście pewnie kiedy ten film zostanie opublikowany, to po majówce już zostaną jakieś blade wspomnienia, ale będzie zbliżał się zapewne jakiś kolejny długi, wolny weekend i mam nadzieję, że my także niebawem się zobaczymy. Serdecznie pozdrawiam. Do widzenia.